Proszę Państwa, w naszym radiu Tok F M, Euro, Conchita, Barbie, Baby, Langstrom Extra są niektóre rzeczy o tyle kontrowersyjne, że ludzie, którzy nie znają Pisma Świętego, nie czytają, bo przecież wiadomo, że Kościół katolicki jest fałszywym przyjacielem Biblii, to pierwszy raz spotykają się z pewnymi rzeczami jakby. I ponieważ jest ten, jednak jest wtórny analfabetyzm, to wypadałoby, żeby się ludzie dokształcali, jeżeli chodzi o podstawy psychologii ludzkiej, pedagogiki, społeczeństwa. To by wiedzieli, jak to w życiu jest. Są opisane rody w Biblii, proszę Państwa, bowiem Biblia to jest nie tylko parabola, hiperbola, świadoma przesada, bajka, ale Biblia to jest też saga. Biblia to jest też opowieść rodów. Biblia to jest historia spisana. Także proszę Państwa, trzeba wiedzieć, jak się do Biblii podchodzi. Trzeba umieć. To właśnie dlatego całe życie my czytamy. Całe życie, ale nie tak jak faryzeusze, którzy przyczepiają się do szczegółów i przekręcają prawo Boże dla potrzeb własnych. Jezus wyraźnie powiedział, że wasza mądrość, wasza uczoność to jest przekręcanie przykazań Bożych, przekręcanie w ustawy ludzkie, zamienianie. Oni zawsze zamieniali w ustawy ludzkie. Na przykład Kościół katolicki wyrzucił drugie przykazanie, które mówi: nie będziesz czynił obrazu rytego, nie będziesz się temu kłaniał. I tutaj Kościół katolicki ogromne manipulacje poczynił, że doszło do tego, oczywiście, że po jakimś czasie, bo na samym początku w ogóle żadnych pozłacanych aureol, ani nimbów, ani obrazów nie było. Potem doszło do tego, że nawet kobietę sądzą, bo ona w aureoli, w złotym nimbie maluje coś, co jest niedorzeczne, ale sama ta aureola jest niedorzeczna. To sąd się tego nie dopatrzył. Państwo zobaczą, nie mamy kształconych sądów właściwie.